Jeżeli komuś jeszcze było mało dramaturgii na rajdzie Safari, to kolejne odcinki specjalne jej dostarczyły. Josh McErlean i Ion Trisi tym razem jechali bez gogi, ale za to musieli się zatrzymać rano, by zmienić drążek kierowniczy w swoim Fordzie. Thierry Neuville z Martijnem Wydaeghe za to zatrzymali się, by zmieniać koło. Na pozostałych O S-ach ich tempo było dalekie od ideału, co kosztowało ich pozycję. Skorzystali na tym Takamoto Katsuta oraz Aaron Johnston. Japońsko-irlandzki duet jako jedni z nielicznych uniknęli większych przygód na porannej pętli, wygrali jeden O S i mają czwarte miejsce. Przez długi czas wydawało się, że trzecia pozycja Otta Tanaka i Martina Järveoji może być zagrożona, ale Safari jest nieprzewidywalne i teraz to oni mają rywali w zasięgu wzroku. To dlatego, że nie raz, ale dwa razy Kalle Rovanperä z Jonne Halttunenem kończyli odcinek specjalny z przebitą oponą. Zamiast myśleć o ataku na fotel lidera, Finowie muszą spoglądać za siebie. Los sprzyja na razie Elfynowi Evansowi oraz Scottowi Martinowi. Mimo że oni też musieli zmieniać przebite koło po odcinku, mimo że mieli drobne problemy na ostatnim O S-ie, to teraz mają relatywnie jak na Safari komfortową przewagę. Wśród tych, którzy nie zapiszą tego dnia do udanych, będą niestety Kajetan Kajetanowicz i Maciej Szczepaniak. Załoga Orlen Rally Team złamała zawieszenie na pierwszym O S-ie dnia, spędziła długie minuty na próbach naprawy, ale ukończyła pętlę, oddając samochód w ręce mechaników. Nie bez przygód, ale także na mecie poranek zakończyli Daniel Chwist z Kamilem Hellerem. W klasyfikacji W R C dwa zajmują obecnie piąte miejsce.